Dzień dobry, witam Was serdecznie na kolejnym filmie i witam Was serdecznie na moim kanale Kolory Życia. Dziękuję, że jesteście ze mną, że subskrybujecie mój kanał i oglądacie, słuchacie treści, które dla Was przygotowałam. A na dzisiejszy wieczór mam nowy film zatytułowany Co robi z nami rozczarowanie? Rozczarowanie to jest taka emocja, to jest taki, słuchajcie, stan, którego doznajemy, kiedy nasza wiedza, kiedy nasz aktualny stan, w jakim się znajdujemy, ulegają dla nas bardzo takiej niekorzystnej konfrontacji z rzeczywistością. Kiedy odczuwamy taki dyskomfort, kiedy nagle coś się zmienia, to wtedy mamy takie uczucie najpierw takiego jak gdyby lekkiego zachłyśnięcia się tym nowym, albo niedowierzania, szerokiego otwierania oczu, albo spuszczania głowy, albo przytaknięcia um, myślom, które się gdzieś tam w tyle głowy zawsze nas, naszej głowy mieściły i zawsze się tam dzielnie w tej tyle głowy układały. Bo na przykład możemy ulegać rozczarowaniu na przykład kiedy tracimy wiarę w drugiego człowieka i mówimy sobie, no właśnie, tak naprawdę to ja myślałam, że ten człowiek jest inny. No, myślałam, że to jest, że on myśli inaczej, że on zrobi inaczej. Tak? Mamy coś takiego? Myślałam, że tą osobę już długo znam i że ona w życiu by takiej, a nie innej decyzji nie podjęła. Na przykład, słuchajcie, <clears throat> przepraszam, jestem trochę przeziębiona. Na przykład y, często mówimy o swoim małżonku. Ja go już dwadzieścia lat znam i bardzo dobrze wiem, jak on na pewne rzeczy by zareagował. Ale nagle w poczuciu jakiejś nowej sytuacji, takiej bardzo konfliktowej czy podbramkowej sytuacji, ten człowiek nie reaguje tak, jak my byśmy sobie tego życzyli, albo jakby nam się to tak wydawało, żeby to tak powinno być. Podam wam taki przykład. <clears throat> Nasz małżonek zazwyczaj jest bardzo spokojny, opanowany, ma, że tak powiem, nerwy na wodzy. Ale w momencie na przykład jakiejś stłuczki na drodze, prawda? W momencie jakiegoś takiego krachu, gdzie zetkną się ze sobą dwa samochody i na przykład zostanie poszkodowany nasz małżonek, uszkodzony samochód naszego małżonka, co widzimy? Bardzo często jest tak, że ta osoba zaczyna krzyczeć, wymachiwać rękami i zdarza się, że również obdarza epitetami sprawcę tego zdarzenia i wtedy patrzymy czasami na swojego małżonka i mówimy, Boże Święty, ja Ciebie to takiego nie znałam.
No jak ty możesz się tak zachowywać? Jakich ty słów w ogóle używasz? No przecież ten człowiek to przecież to jest chwila nieuwagi. No jak ty zbeształeś go? Y, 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 no prawie, że więcej już się nie da. No wiesz co, no, no ja myślałam, że to troszeczkę inny jesteś, na innym poziomie jakoś. No wiesz co, no naprawdę, aż, aż, no, no tak się nie robi. Ja bym tak przynajmniej nie zrobiła. Albo na przykład <clears throat> znamy swoje dziecko. Ono zawsze jest bardzo grzeczne, zawsze wykonuje prawidłowo swoje obowiązki, robi fantastyczne zadania, zawsze ułożone, proszę, dziękuję, przyniesie, poda, odprowadzi, zaprowadzi. I nagle tutaj otrzymujemy na przykład uwagę ze szkoły, bo nasze dziecko pobiło się z kolegą z klasy. I patrzymy na niego i mówimy, Boże święty człowieku, ja ciebie prawie w ogóle nie znam, myślałam, że ty jesteś zupełnie inny. A ty tak się zachowujesz? No jak można bić się z kolegami w szkole? No nie wiesz, że tak się nie robi? No wiesz co, ja myślałam, że ty łagodny, spokojny, a ty taki. Koleżanka na przykład, nasza oddana przyjaciółka, no przecież wszystko, nawet nam, jakby mogła, to by nam praktycznie swoją bieliznę oddała. A potrafi czasami takie rzeczy o nas powiedzieć, że głos, włos się jeży na głowie i wtedy mówimy, Boże święta, jej tyle rzeczy opowiadałam o sobie, a ona w ten sposób mnie teraz potraktowała. Czyli, <coughs> przepraszam, ja cały czas przepraszam, ale ja jestem za troszeczkę podziębiona i tak to właśnie wygląda, że muszę kaszleć. Rozczarowanie dopada nam wtedy, kiedy jesteśmy zawiedzeni nagle i tracimy wiarę jak gdyby w drugiego człowieka. Rozczarowani możemy być również samym sobą. I to jest bardziej złożony temat. Dlaczego w ogóle możemy być samym sobą rozczarowani? Rozczarowani. Słuchajcie, kiedy na przykład y, jesteśmy na jakimś meetingu, na jakimś zebraniu, tak? Mamy dobry pomysł do powiedzenia, zaproponowania, ale jakoś wstydzimy się zabrać głos, wstydzimy się tą propozycję przedstawić, bo wtedy mamy wrażenie, wszyscy się będą na nas patrzeć, a, i może w tych wielkich oczach innych y, ludzi nagle zobaczę jakiś y, uśmiech, jakieś takie, no ach, po co ty w ogóle to robisz, co ty za bzdury opowiadasz. Więc lepiej się nie będę wycofywać, bo wy, wychodzić do przodu, lepiej cofnę się do tyłu, bo i tak zawsze mi w domu mówiono, nie pchaj się przed orkiestrę, siedź z tyłu i cicho, i tak cię znajdą, jak będą cię potrzebować, nie musisz się wcale wychylać i nie musisz być wcale ta najlepsza czy najlepszy, więc zajmij się swoimi obowiązkami, a, a, a resztę zostaw innym.
Czyli my, mając jakiś pomysł, wstydzimy się go powiedzieć i potem, słuchajcie, <laughs> zdarza się, że ktoś inny również taki pomysł ma lub pomysł bardzo podobny, a ma więcej, słuchajcie, tego, tej odwagi, te, tego takiego spontanicznego zachowania i on ten pomysł mówi, wszyscy biją mu brawo, mówią fantastycznie. Wstydzimy się siebie i mówimy sobie, jaka ty głupia jesteś, czy jaki ty jesteś głupi baran, że ty po prostu nie <laughs> umiesz powiedzieć tego, a popatrz, jakbyś wygrała, jakbyś, jaką zdobyłbyś fajną opinię w swoim teamie, jakbyś się dobrze czuł, a może nawet miałoby to wielkie znaczenie w twoim awansie, w nowej pracy. Plujemy sobie w brodę i mówimy, o, no gdyż ja tak mogłam zrobić? No ja dlaczego ja tak postąpiłem? A to wszystko właśnie bierze się, słuchajcie, z domu. Nie zdarza wam się czegoś takiego, że wstydzimy się, jesteśmy sobą rozczarowani? Albo w inną stronę, kiedy na przykład <clears throat> chcemy coś zrobić, zapalamy się do czegoś, mamy jakiś fajny pomysł, zaczynamy, ale nie mamy tego, tego wewnętrznego, gorącego ognia w sobie, który nam potrafi tą rzecz, pomoże nam tą rzecz doprowadzić do końca. I wtedy może nawet i za pięć dwunasta, może <clears throat> dwa kroki przed dojściem do mety rezygnujemy z czegoś, co budowaliśmy przez wiele, wiele tygodni, miesięcy. Może rezygnujemy z czegoś, z naszego jakiegoś fantastycznego pomysłu, z jakiejś naszej idei, którą wdrożyliśmy w życie. Jesteśmy rozczarowani, bo nie potrafiliśmy tego projektu doprowadzić do końca, bo na przykład wymagał on dłuższego czasu realizacji, a my nie byliśmy niecierpliwi, w związku z czym tak się to skończyło, a nie inaczej. Rozczarowanie z siebie, słuchajcie, taki brak cierpliwości, taki brak odwagi, rozmowy z drugim człowiekiem, dobrego, jak, jak to się mówi, sprzedania siebie, chociaż to jest takie bardzo nieładne słowo, ale ma coś w sobie, <clears throat> kiedy mówimy, no przecież ja to samo wiedziałam, dlaczego ja tego nie powiedziałam. Często nawet uczniowie czy młodzież ma coś takiego, wstydzę się podnieść rękę w szkole, chociaż wiem, bo nie chcę być kujonem nazwanym, tak? Albo no nie, nie powiem tego, bo mi się nie chce po prostu. A potem siedzę w domu i muszę pewne rzeczy wykonywać, które i tak wiedziałam wcześniej, ale nie chciało mi się podnieść ręki, nie chciało mi się powiedzieć, no i teraz muszę nad tym popracować. Czyli to niezadowolenie z siebie rzeczywiście ma bardzo, bardzo duże znaczenie w momencie, kiedy wychowujemy nasze dzieci. Pokazywać im i budować w nich odwagę, powiedzieć, masz pomysł, powiedz, powiedz, jak myślisz, jakie jest twoje zdanie na ten temat.
Jaki, co robisz teraz? Nad jakim projektem zainteresować się, słuchajcie, swoim dzieckiem. Pokazać mu, że jest ważny, że wysłuchać do końca, co ma do powiedzenia. Z ciekawością podchodzić do tego, co nam opowiada, co nam pokazuje, zadawać pytania. To buduje w naszym dziecku bardzo duże poczucie własnej wartości i tego, że nie będzie się rozczarowywało samym sobą i nie będzie pluło sobie w brodę i mówiło: nie, no znowu jestem do niczego. Prawda? Możemy być również rozczarowani otoczeniem. Otoczeniem, w którym nagle się znajdujemy. Na przykład ym, gdzieś złożyliśmy podanie o nową pracę, wyobrażaliśmy się, wyobrażaliśmy sobie fantastyczny team, wyobrażaliśmy sobie fantastycznego szefa, e, miejsce pracy, które mamy, e, które nam zostało jak gdyby przypisane, nasz zakres obowiązków i wchodzimy w to nowe, oczekujemy, jesteśmy rozgrzani, zainteresowani i nagle patrzymy, a to wszystko jakieś takie inne, jakieś takie nie takie, jak, wyobraża, jak wyobrażaliśmy sobie i teraz tym wszystkim jesteśmy rozczarowani, bo to jakieś takie małe, pokurczone, każdy sobie rzepkę skrobie. No team to tylko z nazwy, ale w rezultacie to żaden team, każdy dla siebie tylko i pod siebie. Czyli rozczarowani drugą osobą, rozczarowani otoczeniem, rozczarowani samym sobą. Co to rozczarowanie z nami robi? Bardzo często <clears throat> powoduje to, że cofamy się, rezygnujemy. Rezygnujemy z siebie, rezygnujemy z jakiegoś projektu, rezygnujemy ze znajomości, z przyjaźni. Zamykamy się w sobie, chcemy pozostać sobie sami, chcemy z nikim nic nie mieć do czynienia. I to buduje jeszcze większe poczucie bycia niedoskonałym, bycia niedopasowanym, bycia osobą, która ma braki i potwierd- osobą, w której głowie potwierdzają się właśnie te stereotypy wyniesione z domu, kiedy nam mówiono: nie pchaj się, nie odzywaj się za często, bo i tak wiele nie masz do powiedzenia. A jakie ty w ogóle masz ukończone szkoły, żebyś ty tutaj się wymądrzała? Zajmij się swoimi lekcjami, a potem będziemy dyskutować. A przy jedzeniu to się w ogóle nie rozmawia. Twoje problemy, jakie ty możesz mieć dziecko problemy, jakbyś miała, ja bym chciała mieć takie problemy jak ty. Hmm? Przypominamy to sobie. Takie rozczarowania prowadzą do bardzo, bardzo nawet reakcji takiego, słuchajcie, zobojętnienia na to, co nas otacza, zobojętnienia na samych siebie, podsumowywania samych siebie, że jesteśmy do niczego, że niczego nic nie osiągniemy i już więcej z nas nic dobrego nie będzie. Że znajdujemy się w złym miejscu, że ludzie nas nie lubią, że oczekiwaliśmy, że będą nosić nas na rękach, a niestety nikt nas nie zauważa. I co myślicie na ten temat? Czy bycie rozczarowanym ma duży wpływ i jak można sobie z tym poradzić? Jak wy radzicie sobie w momentach, kiedy rozczarowani jesteście przyjaźnią, rozczarowani jesteście reakcją najbliższej, kochającej was osoby, albo rozczarowani jesteście swoim sąsiadem, albo własną rodziną, albo znajomymi długoletnimi? Napiszcie w komentarzu, będę się bardzo cieszyć. I jeszcze raz przepraszam, że musiałam tyle razy kaszleć.